No narzekałbyś tylko. O kurde.
No kurwa.
O, to ładnie się porobiło.
Przejebiemy to jeszcze.
Nie. Uważaj, skurwysynie.
Nice. Dobrze, dobrze.
No kurwa!
Pomóż mi podjazd.
Ej, pomóż! Co ty robisz? Co ty robisz?
Podjazd, spierdalaj stąd!
Pomóż mi!
Co ty tu robisz, chłopie? Co ty pierdalasz? Kurwa, to ja jestem orange chyba, nie?
Kurwa. Sorry. Faulty aimbot.
Ej, jak jestem kierowany, Jezus Maria, normalnie jak cię spotkam i
Trafiłem!
Nie!
Nice!
Dobrze.
Nie masz defa.
Kurwa, jak się
robi to? Jezu!
Ja pierdolę, cztery klikałem, czekaj.
Dlaczego?
Nie,
Co ty robisz?
Trzy banie zrobiłem. Co?
Palące, są palące.
No okej, to dobrze mówię.
Dela, co ty powiedziałeś?
Serio?
O, nie.
Jezusie, po prostu nazarejski.
Nie macie na tyle.
Tak. Kurwa, co?
Ile on dostał? Nie zdążę.
Wystarczy mi jabłka.
Ej, patrzcie na to. Bania pod jasem za...
Masz.
Co to odjebałeś?
Akcja, akcja.
Trzeba było co z tego wyjść. Kasa, kasa, plantujcie pakę, kurwa! Nie!
Carlos, masz coś do stracenia?
Kurwa,
Teraz zreportuję chyba, serio.
Co wy robicie?
Oj! Oj!
O!
Aj, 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 arriba, amigo, amigo.
Ja, Ej, najlepiej po prawej na tym, na tym śmietniku.
Wiem,
Wszedł na sajta Stachu.
Nie wychylaj, ja już go mam.
Ale on jest z tamtej strony.
No, ja pierdolę. Co ty robisz? Ej, czemu zajebałeś szczura? Paka jest na szorcie, chłop. Nie mów to przypadkiem, kurwa, naprawdę.
No co?
Ja pierdolę.
Ej, ty jesteś takim trolem, Stachu.
Co ty zrobiłeś?
Ej, ty jesteś takim trolem.
No.
Nie ma wcale. Patrz na to.
Co to było, kurwa?
Jaki trik! Naucz mnie, jak to robić.
Jest, po lewej. Dobra, żyje. Super.
Krzesło, krzesło!
Nie wychylajcie, nie wychylajcie na niego pod żadnym pozorem.
Muszę zgranatować go, Stachu, ewentualnie.
Nie wychylajcie, nie wychylajcie, ma otoż matę.
O kurwa, kałach.
No i się
O kurwa, otóż matę ma, a ja myślałem, że on jest drewno.
Ale kuźwa, Stachu, no!
Dalej się naprawdę.
Dobre. Bombeczkę jeszcze. Ja pier... Nie, no.
Ja pierdolę.
Widzisz go po lewej.
Gdzie?
Co jest, kurwa?
A, bo on chce mnie skasować.
On chce cię kasować.
Nie masz deficytu.
Nie.
Dżungla.
Dżungla, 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 dżungla.
Ej, dostał!
Gra. Krok.
On cię może skanować tu, schody będą. On cię raszuje, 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 po prawej, po lewej, po prawej, chuj wie.
Po prawej, po lewej.
Ej, dobra, wygraliśmy trudniejszą, trudniejszą stronę tak
Po prawej, po lewej. Po lewej, po prawej.
Ktoś pomyślał, żeby pójść na mida, jak oni mają U S P. To nie wiem.
No ja
Chłopie, bo jest smoke. Oni byli na krótkim dystansie. No ja mam, kurwa... No co, widzisz co ja mam, chłopie?
A widzisz, ja...
No błagam, szczur, nie rób sobie jaj, serio, no bo kurwa, sensu, no.
Ty sobie nie rób jaj. Podi ma patrz co on ma, on ma Glocka i chce, żeby go
No co jest?
Ja pierdolę,
kurwa.
O kurwa, mać, wypierdala!
Super eko, panowie. O kurwa, szczepam plecy. Mamy plecy. Szczur.
Spierdalaj! Moje...
Nie wierzę, łamiecki szczur umarł.
Kukli! Chcesz defa? Okej.
Nie no,
Ale ej, serio, defujcie to.
Przestraszyłem
E, w ogóle oni są chyba premade.
Kurwa.
Za...
Weź, chłopie. Mati.
Dostał.
Szczurek kosowuje się.
Nie gram w tą grę, no nie!
Zapisuj, zapisuj.
Dostał.
Co tam jeszcze raz?
Nie, nie widziałem.
Nie!
Skąd?
Nie wiem. Szczurek, co to było?
Co ty robisz?
Szczurek,
Ej, gramy Lola next, gramy
Strzeliłeś mnie dwa razy scoutem, po czym strzeliłeś mi dwa heady z Glocka.
Powiem ci, co się stało na moim ekranie.
Spadło, spadło.
Kurwa! Był u mnie, przed drzwiami.
Tak? Szukaj fingerprintów i uciekaj.
No.
Spierdalam stąd. Wszedłem, wszedłem, on na górę szedł.
Dziesiątka. A Podi, Podi stoi przy wejściu. Stoi Podi przy wyjściu, szybko. Biegnij do niego, muszę zdjęcie zrobić. Podi, żyj.
Zamknięte jest, zamknięte jest.
Podi, żyj.
To jest kurwa.
Żyj.
Żyję. Żyję kurwa.
Chodź tu.
Ja pierdolę. Ej, on dosłownie widziałem.